Kiedy Grzegorz kupił ten samochód i wrzucił spontaniczne zdjęcie na social media 126 Collection, w zasadzie natychmiast pojawiły się komentarze. Świat się kończy. O matko, kiedyś najpopularniejszy maluch w kraju. Jeden z moich ulubionych. Znam ten samochód z Classic Auto. Nakręćcie coś o tym Fiacie. No to nakręciliśmy i serdecznie Was zapraszamy do obejrzenia wydania specjalnego Encyklopedii 126. Bazą do zbudowania tego samochodu był polski Fiat 126p, rocznik 78. Powstawał w czasach, kiedy maluch był najtańszą bazą do motorsportu, jednak w przypadku tego egzemplarza nie szczędzono ani budżetu, ani serca, więc powstał samochód nietuzinkowy, znacząco różniący się pod kątem poziomu realizacji od podobnych założeniami projektów. Pomysłodawcą i twórcą był Maciej Rosiński. Zacznijmy jednak tradycyjnie od opisu nadwozia. Bryła nie uległa zasadniczym zmianom. Z daleka możemy rozpoznać, że to Fiat 126. Poszerzone błotniki przednie i tylne nie dają się jednak nie zauważyć. Są wielkie, ale chowają szerokie koła, więc są całkowicie uzasadnione. Dodają autu dużo sportowego animuszu. Zadziorny charakter samochodu podkreśla również brak zderzaków. Przód zdobi pierwszy znaczek polski Fiat. Żółte ucho do holowania oraz dymione klosze kierunkowskazów. Z tyłu nadwozia dostrzeżemy biało-czerwone klosze lamp, tak zwane 50 na 50. Klapę silnika stylizowaną na pierwszą serię oraz zmodyfikowaną belkę tylną, w wycięciu której poprowadzona jest rura wydechowa. Wspomniana wcześniej pokrywa silnika to wyrób z laminatu. Z tego samego materiału jest również pokrywa bagażnika oraz prawe drzwi. Ciekawostką jest to, że drzwi były wyprodukowane jeszcze w latach 90. do auta startującego w rallycrossie. Poświęcono sporo czasu na ich naprawę, bo niestety były w opłakanym stanie. Oczywiście uzasadnieniem tych zmian była redukcja wagi. Walka z każdym kilogramem motywowała Maćka do pieczołowitego otworowania drzwi kierowcy, szkieletu wewnętrznego, tunelu środkowego, pedałów czy nawet dźwigienki rozrusznika. Przy takim rozmachu nie mogło tutaj zabraknąć redukujących wagę okien z poliwęglanu, oczywiście z wyjątkiem szyby czołowej, która zgodnie ze wszystkimi regulaminami musi być szklana, klejona. Na szczególne uznanie zasługuje fakt, że twórcy udało się pogodzić sportowy charakter pojazdu z jego klasyczną stylizacją, w związku z czym nie zapomniano o uszczelkach z klinami, chromowanych wycieraczkach, korku wlewu paliwa i zamku klapy silnika, chociaż akurat dwa ostatnie elementy to atrapy, ale o tym za chwilę. Włoskie lusterka zewnętrzne Vitaloni Californian potęgują wrażenie, że wszystko w tym samochodzie jest dokładnie przemyślane i bezkompromisowo wykonane. Całość rasowego looku dopełniają felgi Alley Cat, z przodu 7-calowe, z tyłu 8-calowe z oponami Yokohama 175 50 13. Nawet tutaj Maciek nie poszedł na skróty. Wymarzone felgi miały rozstaw śrub 4 razy 101,6, więc musiały zostać profesjonalnie zmodyfikowane do rozstawu 4 razy 98, czyli typowego rozstawu Fiata.
W tym miejscu musimy zauważyć, że chociaż na pierwszy rzut oka są podobne, to nie są felgi Smur, ani tym bardziej też felgi Twingo. Również wnętrze zostało poddane bezkompromisowym zmianom. Ze środka auta wyrzucone zostały wszystkie maty wytłumiające, filce oraz niepotrzebne fotele i kanapa. Fotel kierowcy to kubełek oparty na epokowym, laminowanym stelażu z lat 70. Obszyty na nowo w profesjonalnym zakładzie i zamontowany na mocowaniach OMP. Fotela pasażera brak, ważyłby za dużo. O pełne bezpieczeństwo kierowcy dbają szelkowe czteropunktowe pasy oraz klatka bezpieczeństwa. W tak przemyślanym samochodzie nie mogło zabraknąć hebla, czyli centralnego wyłącznika prądu i oczywiście gaśnicy, która znajduje się w bezpośredniej bliskości kierowcy. Kierownica to francuski formuling z przedłużoną nabą. Doskonale leży w dłoniach, zwłaszcza w rękawicach, podobnie zresztą jak customowa kulka dźwigni zmiany biegów. Licznik to znane z Łady zegary, ale obudowa wskaźników to robota Maćka, który własnoręcznie wyginał ją z blachy, potem spawał, wymodelował szpachlą wysokotemperaturową i lakierował proszkowo. Całość wygląda obłędnie. Na środku deski rozdzielczej na oryginalnym panelu znajdują się pompka spryskiwacza oraz cztery przełączniki znane z pierwszej serii Fiata 126. Zawieszenie z przodu to wyprostowany resor z dołożonym piórem, z tyłu skręcone, doginane i powtórnie hartowane sprężyny oraz trudno dostępne amortyzatory Bilstein B6. Przejdźmy w końcu do tego, co najważniejsze, czyli silnika. Został zbudowany w połowie sezonu 2012 w oparciu o nowy słupek 600 cm. Zakres zmian obejmuje splanowaną głowicę, obrobione i powiększone wszystkie kanały, gniazda zaworowe wykonane zostały z brązu BA 1032, a zawory ssące pochodzą z Cinquecento 700 i mają 35,3 mm. Tłoki mają wycięcia pod zawory. Wałek rozrządu 656 od kałuży, duże koło rozrządu, które zostało odchudzone i azotowane, natomiast małe jest ze spieków. Koło zamachowe zostało odelżone do wagi 3,44 kg. Wentylator wykonany jest z aluminium. Z tego samego materiału są pokrywa zaworów oraz miska olejowa o pojemności 5,5 litra. Uszczelka pod głowicą zrobiona jest z miedzi, a kolektory wydechowe najstarszego typu, które mają zintegrowane szpilki, pozwoliły na największe wybranie materiału ze środka. Gaźnik to dwuprzelotowy Weber 30 DGF Citroena GS z podkładką polskiej produkcji. Elektryczna membranowa pompa paliwa pochodzi z motocykla Yamaha R1 i uruchamiana jest z deski rozdzielczej. Zakres przeróbek wymusił korekty w oblachowaniu silnika, a rura od ogrzewania została całkowicie usunięta.
Jednostka napędowa nie została zamontowana na typowym fabrycznym rozwiązaniu, zastąpiono ją płytą aluminiową na poduszkach z Audi 80. Tak przygotowany silnik dysponuje mocą 41 koni mechanicznych i zdecydowanie jest to odczuwalne w czasie jazdy. Da się to również usłyszeć, bo włoski tłumik tylko z jedną przegrodą i zmienionym wylotem zapewnia fantastyczne doznania dla uszu każdego miłośnika motoryzacji. Skrzynia biegów również doczekała się zmian, co wcale nie jest takie częste, jeśli chodzi o Fiaty 126. Zamontowano przełożenia agrupowe od kałuży, krótsza trójka i czwórka na prostych zębach. Naturalnie w tej sytuacji musiały zostać wzmocnione przeguby. Za komfort i łatwość prowadzenia odpowiada maglownica, która jednak nie została zamontowana w oparciu o specjalny uchwyt. Po prostu wymieniono całą ścianę grodziową bezkompromisowo. Wcześniej wspomnieliśmy, że korek wlewu paliwa jest atrapą. Istotnie. Bak paliwa został przeniesiony do przodu, do bagażnika. Jest to uniwersalny, lecz przerobiony zbiornik do motorówki i nie ma nic wspólnego z Trabantem. Jazda tym samochodem dostarcza masę frajdy i radości. Zanim ruszymy, bojowo nastraja nas już sam dźwięk silnika. Kiedy wystartujemy, to natychmiast odczuwamy nieznaną z seryjnych maluchów chęć do jazdy. Reakcja na pedał gazu jest natychmiastowa, przyspieszenie również pozytywnie zaskakuje. Osiągnięcie 120 km na godzinę odbywa się w bardzo szybkim tempie, a samochód zdaje się przyklejony do drogi. To zdecydowanie zasługa tak kompleksowych modyfikacji, które nie ominęły chyba żadnego elementu tego auta. Walka z wagą pozwoliła na redukcję do wartości, uwaga, 500 kg i to pomimo zamontowanej klatki. Chapeau bas. Na wyrazy uznania zasługuje również fakt, że tym samochodem Maciek zdobył w 2011 roku tytuł wicemistrza w klasie 1300 w cyklu Classic Auto Cup, a w 2012 roku tytuł mistrza klasy 1300 Oldtimer Sport. Maluch razem ze swoim twórcą brali udział również w bardzo wielu amatorskich imprezach sportowych, ale nie sposób ich tutaj wymienić. Koniec przygody z rozwijaniem tego samochodu zbiegły się w czasie z zakupem Fiata 600, który całkowicie pochłonął uwagę Maćka. Natomiast myśl o sprzedaży tego fantastycznego egzemplarza 126 dojrzewała w właścicielu przez 9 lat. Kiedy decyzja już zapadła, Grzegorz nie mógł zaprzepaścić szansy zakupu tak dopracowanego samochodu z nietuzinkową historią. Już będąc częścią 126 Collection, wyścigowy Fiat w stylizacji lotniskowego Follow Cara z lat 70. wyprowadził na pas startowy lotniska Balice rejsowy samolot Embraer 125 pełen pasażerów. Jeżeli doceniacie naszą pracę, zostawcie łapkę w górę i komentarz pod filmem oraz subskrybujcie kanał Damiana, bo już wkrótce pojawią się na nim kolejne filmy.
Serdecznie dziękujemy Wam za uwagę i zachęcamy do oglądania pozostałych odcinków z cyklu Encyklopedia 126. Za dzisiejszy odcinek odpowiadają Damian Kurcz i Grzegorz Sztobryn z grupy 126 Hooligans, Marcin Koczyba Radiostrada oraz gościnnie NeonCup Studio. Specjalne podziękowania kierujemy dla Motopark Kraków za udostępnienie toru na czas realizacji. Do zobaczenia!